Przed odcinkiem zapraszam Was do Jurassic World Polska. Link macie w opisie. Kto by wygrał? Indominus Rex czy Indoraptor? Oto jest pytanie. Dzisiaj spróbujemy na nie odpowiedzieć. Oczywiście za bardzo dokładnie się nie da, bo takiej walki w filmie nigdy nie było, ale spróbujemy jakoś do tego dojść. Najpierw przeczytam Wam zalety Indominusa, potem Indoraptora i dopiero potem będziemy myśleć, jakby to przebiegało. Zalety. Kamuflaż, wielkość, ostre zęby, duża agresywność, wielkie łapy o ostrych pazurach, możliwość rozmawiania z velociraptorami, duża siła i prawie zabicie Rexy. Zalety Indoraptora. Ostre zęby, mądrość, zwinność, szybkość, dosyć duża agresja. I tutaj jeszcze nie dopisałam, ale powinna jeszcze być dosyć duża siła. Jak mogliście zobaczyć albo usłyszeć, więcej zalet ma Indominus Rex. Jednak czy Indominus by wygrał tą walkę? Ja mówię, że tak, Indominus by wygrał. Ale teraz pewnie się pytacie, czemu tak uważam? Już wam tłumaczę. Oczywiście jest to tylko moja opinia i zdanie i nie bierzcie tego tak mega do siebie, że będziecie wszystkim mówić, o, Indominus jest silniejszy od Indoraptora. To jest po prostu moje zdanie. Zacznijmy może od tego, że Indominus Rex zabił około 20 istot żywych. 20, rozumiecie to? A Indoraptor niestety tylko 6-7. Indominus prawie zabił Rexy. Jeżeli nie wiecie, kim jest Rexy, to już wam tłumaczę. Jest to tyranozaur, jeden z największych, jakie kiedykolwiek powstały, chociaż chyba tylko ona powstała, no oprócz tego Baka, tam dalej. Chodzi mi o tych na Isla Nublar, które sobie żyły w parku, po prostu. No i tak, Rexy była naprawdę niebezpiecznym tyranozaurem. To ona jakby <laughs> rozniosła Park Jurajski. Była w pierwszej części Parku Jurajskiego oraz w pierwszej części Jurassic World i w drugiej części Jurassic World. Rexy jest tak jakby legendą, bo jest naprawdę niesamowita i silna i tak dalej. Dlatego no szacun, Indominus prawie ją zabił. I co mogło mu jeszcze dawać przewagę nad Indoraptorem? Oczywiście, że jego wysokość i wielkość. Indoraptor nie miał takiej wielkiej szczęki i tak dalej, więc nie mógł po prostu złapać i udusić go. A Indominus właśnie mógł. Kolejną przewagą nad Indoraptorem jest jego kamuflaż.
Tak, potrafił się kamuflować. Powiedzmy, stoi sobie na łące Indoraptor. Indominus kamufluje się w dżungli i nagle wyskakuje na Indoraptora, zabijając go. No jednak jest jakaś przewaga. Przejdźmy wreszcie do Indoraptora, bo zrobi mu się smutno. Jego zaletą jest na pewno mądrość. Pamiętacie tą scenę, jak taki ziomek wlazł mu do klatki, a Indoraptor udawał, że śpi, by tylko czekać na słabszy moment, by go po prostu zabić. Jak widzicie na obrazku, ma bardzo ostre zęby. Kolejną zaletą, co za bardzo nie ma Indominus, była zwinność i szybkość. To znaczy Indominus był szybki, jednak powiedzcie mi, był na tyle wielki, że raczej nie mógł tak długo biec, tak jak inne większe teropody. Dlatego Indoraptor cechował się zwinnością i szybkością, bo miał również genom Blue, czyli Velociraptora, jakby ktoś nie wiedział. Czyli moim zdaniem myślę, że Indominus Rex wygrałby tą walkę. Mógłby ściągnąć na przykład z swoich pleców, jakby walczył z Indoraptorem, go po prostu <laughs> zrzucić z swoich pleców, no i zagryźć. Do tego miał o wiele więcej zalet. Indoraptor miał ich wiele, jednak no niestety, ale Indominus by w takim przypadku wygrał. Tutaj jeszcze chcę powiedzieć, że Indoraptor również miał ostre pazury, naprawdę ostre. Jednak nie dopisałam tego, zapomniałam. Ale tak czy siak myślę, że nie spowodowałoby to tego, że Indoraptor by wygrał, ponieważ Indominus miał taką jakby grubą skórę. Pamiętacie tą scenę, jak tam poszli ci ludzie z InGenu łapać tego Indominusa? No i co? No i im się nie udało nawet w niego strzelać. No i to był problem, bo miał bardzo taką grubą skórę, więc myślę, że nawet pazury Indoraptora by tego nie przebiły. A to, czy Indoraptor jest kuloodporny, no to tego niby wiemy, bo on jak w niego strzelał, to mu tak mało co się stało. Jednak coś mu się stało, <laughs> więc no troszeczkę myślę, że jest gorszy od Indominusa. Kochani, dziękuję za oglądanie. Jest mi strasznie miło, że to obejrzeliście. Naprawdę w te filmiki wkładam swój czas, pracę i uwielbiam to robić. Jutro pojawi się kolejny odcinek serii Wszystko o nich. I mogę Wam zaspoilerować, że będzie to stegozaur. To co? Do zobaczenia jutro. Pa, pa!